Dzień dobry, widzowie. Dzisiaj gramy Super Pita. Czas. Nagrywamy bardzo dobrze. Będzie naprawdę długo. Walniemy sobie dzisiaj. Porobię sobie edity chociaż. O Jezu, nie wyszło. O Jezu, nie wyszło znowu. Ja pierdzielę. Nie wychodzą mi edity ostatnio. Właśnie typ się wybił, ja chciałem go sobie zabić. No dawaj, bocik. I no, jestem dzbany. Oj. No staję wszędzie, ja pitole. Ranga, czempionik. Jak coś, to możecie mnie dodawać do znajomych, ja będę przyjmował, tylko jak będę grał, będę tak dzisiaj 20, 19 będę grał. Będę aktywny, proszę mnie dodawać. Nick EU 6611, jak wam wyskoczy o apartament, jakiś tam numerek 7, jakiś ten tam ten, to ja, bo ja mam taką ksywkę we Fortnite. To dodawajcie se mnie. Możecie, możecie. Bo kurde, jakie lagi mam. Kurde, ty mnie dojeżdżam. Ja mu daję pyk, patrzcie na to, widzowie. Robię box. Dobra, patrzcie, co ja robię. I spierdzielam. Widzowie, dzisiaj będziemy naprawdę dobrze grać. Naprawdę i będę się starał dla was. Po Polska. Typa mi. Typ się boi. Takiego Sigmy jak ja. Jak coś, to przyjmuję. Zaproszenie od was. Kurde. Dobry, dobry. Zabija mnie, zabija mnie. Nie, ja spierdzielam. Oj, wybiłem typa. Debil, bo nie umie grać. <laughs> W głowę! Headshot! Bo co to możecie mnie dodawać, super picie? Możecie... Dodajcie pierwsza twórcę gry Super Pita, bo ja go mam w ulubionych. I pokażę wam taki specjalny kod, co możecie mieć o tą kartę.
I możecie mieć to, tego spaza, ja go właśnie mam. O, tutaj macie taki kod. 3, 7, 1, 9, 5, 0. I klikacie i to jest, tutaj macie to, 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 to i to. I macie wolne i tu jest karta. I możecie sobie jakby co ją odblokować, poczekać długo, bo ona ma duży timer. Już wam pokażę, jak o to odblokowywać. Dobra, patrzcie, macie, o, widzicie to kółko, tam jest, widzicie to? Nie tam idziemy, tam jeszcze nie byłem, bo nie wiem, jak tam się wchodzi, ale to, widzowie, coś wam pokażę. Coś wam, widzowie, pokażę. Fajnego. Patrzcie. Tylko czekaj, potrzebuję glafler. I jakby co, to ja będę przyjmował zaproszenia, dodawajcie. Ja przyjmuję. Mogę czasami nie przyjąć, to, bo mogę być nieaktywny, ale tak to będę ciągle przyjmował. Jak będę mógł, dodawajcie mnie. Ja będę nie wiedział, bo ja zapominam co chwilę internetu nie mam ciągle. O, typie, to typie. Nie, nie, wiesz, wiem przecież, że nie chcesz się ze mną bić. Bo ty jesteś taki głupi i nie, jak nie ja. Na pewno. I ja, to głupi jesteś. A ja nie. To widzowie, i tak będę, dajcie mi subika i lajka pod tym filmem. I tu macie to, ten Zeus i poczekam dla was te 5 minut. Poczekam. Dobra, nie będę czekał. Patrzcie, i tam się klikacie i jesteście. Jak chcecie, to macie tutaj link w opisie, żeby to odblokowywać. Tylko jak macie TikToka, ja nie mam akurat. Już wam pokazuję jak lodzika. Widzicie to, idzie, podchodzimy tu. Ja to wolę mieć stopowane i tu macie kod. A jak chcecie mieć do tego, wiecie, to, do tej karty, jesteście tutaj i tu macie kod. Dobrze. To ja będę jakby co to przyjmował, ale za dużo zaproszeń to nie dawajcie mi, bo tak może mi grę wywalić. Tak to... O! Z gościem się zaprzyjaźniłem. Tutaj, stary, tutaj. Dobra. To tak to... Widzowie, jestem dobry, słaby w Battle Royale, nie taki za dobry, ale w Super Pita tak. Brakuje dwóch osób.
I tu macie taki specjalny medal. Taki. Szybkości. O, w tym miejscu. Widzicie, to tu to jest takie i tu ten typ tam stoi właśnie koło tego. Ja nie wiem, jestem ciekawy najbardziej, jak ten młot się odblokowuje. Dajcie mi link w opisie, jak go się odblokowuje. To dobra. My się jeszcze nie żegnamy. Będziemy jeszcze grać, pozabijam. Mam w sumie zabijam jedną osobę. Nagrywam dla was. Dzisiaj już jest 15. O 15 dla was nagrywam. Oj, dostałam hedzika, ale to ci wychodzę do lobby. Tak to jakby co, to ja będę przyjmował. Nie za dużo zaproszeń, ale będę przyjmował, będę. Jakby co, to będę dużo zaproszeń mógł przyjąć, jak będę mógł czas. Mam dużo znajomych, to nie wiem, czy mi rzuci Fortnite'a i będę musiał nowe konto mieć. To nie dodawajcie mi tak długo. Raz. To widzowie, to my się już żegnamy. Do widzenia. I to jest jeszcze moja szafka. Jak chcesz mieć karnet, to ja już mam cały karnet wymaksowany prawie. 3 levele i mam cały. To jest skinek. To my się żegnamy. Pa, pa, widzowie.